Dojechaliśmy wczoraj na Kłodzionko, już nie było czasu nagrywać. Chcieliśmy się rozstawić z namiotem, ze sprzętem, bo już była taka pora, że chwila, moment, zaraz zrobiłoby się ciemno. No i pierwsze wędki trafiły do wody, jak już tak się ciemnawo robiło dość. Żadnej kamery już nie włączałem, nic nie nagrywałem, tylko chciałem się skupić na zmontowaniu zestawów, żeby móc już coś tam powędkować. No i udało nam się. Zestawy trafiły do wody, jak jeszcze było w miarę jasno. Całe nasze obozowisko też już zmontowaliśmy. Wszystko byłoby super, gdyby nie pogoda. No bo ogólnie połowiliśmy już wczoraj. Pierwszy dzień i już były jesiotry, już były karpie, karasie, liny były. Także naprawdę się działo, tyle że nic nie nagrywałem, bo zwyczajnie było już za ciemno. A chcieliśmy też trochę wyluzować, bo ten dojazd tutaj zajął nam aż 6 godzin. I właśnie jadę na łowisko sprawdzić, jak wygląda nasz namiot, czy go nam wiatr nie porwał, bo jest obecnie straszna ulewa i mocno czochra. Na Kłodzionku aktualnie trwają zawody wędkarskie sklepu wędkarskiego w Sierakowicach. O, tu widać są chłopaki i dziewczyny łowią. Tyle tylko, że pogoda to oni mają dzisiaj nie za dobrą, nie? Pogoda im dzisiaj nie sprzyja zdecydowanie, ale dzieje się. Dzieje się, jest masa samochodów, wielu zawodników, każdy się stara wygrać. Ja już widzę chyba, że mój namiot leży gdzieś na boku. Ta, namiot mi się zawalił. Zajebiście jest, kurwa. Jest tak mokro, leje już od wczoraj wieczór i tak przez całą noc pada. Ta woda tutaj tak stoi dęba, że jak tylko się zatrzymam, to już mogę nie ruszyć. Cały namiot, jak z daleka widziałem, to on leży albo na boku, albo jako inaczej, nie wiem, to wywalił się i po prostu go kurna zmiotło z planszy. Mam nadzieję, że jest co ratować. Jedziemy, rura! Ratować namiot. Zajebiście, kurna, no nie może być lepiej, nie? Namiot leży do góry nogami, ale chyba da się jeszcze go uratować. Gorzej, że fotele zmokły. Namiot <laughs> leży do góry nogami. Fotele całe mokre. Zajebiście, nie? No na Kłodzionku... Kurwa mać. Jeszcze się w żyłkę zaplątałem. Na Kłodzionku muszą być przygody. Muszą być przygody na Kłodzionku, bo jakby nie było na Kłodzionku przygód, to by było do dupy. Nie no, namiot jest okej, tylko go wygięło. Da się go postawić tylko sam. Czy ja sobie poradzę? Ja pierdolę, fotele mokre. Masakra. Namiot uratowany. Kurna, ale się zmachałem. Opuściłem go na wysokość, bo był bardzo wysoko postawiony. Obciążyłem kamieniami, wszystkie graty poukładane i jadę wyschnąć. Ale jaja, ale jaja. Cały wywalił się na dach, do góry nogami był wyrzucony ten namiocik. Bo to jest taki handlowy, nie? No ale był tak sztywny, ciężki jest ten namiot, konstrukcja jego jest zajebista i pomyślałem sobie, no nie, no nie wywali mi tego namiotu do góry nogami, no niemożliwe jest. A jednak, jak zwykle. Jak to na Kłodzionku, przygody z deszczem muszą być za każdym razem, nie? W zeszłym roku złowiłem karpia około 6 kg.
W największą możliwą burzę byłem cały mokry. Teraz jeszcze nic, tam teraz to jeszcze ujdzie, bo tam trochę mnie zrosiło. Ale co, włosy sobie uczesałem, ułożyłem i mam znowu zepsutą fryzurę. Nie no, po prostu ekstra. Ale dobra, sytuacja jest opanowana. Jadę do chałupy, no bo to tak naprawdę w taką pogodę to nie będę wędkował. I poczekamy jeszcze z godzinę, podobno o 11. Już jest 11 i dalej pada. A miało nie padać. Poczekamy jeszcze trochę, pogoda się na pewno unormuje i wrócimy nad wodę, wtedy będziemy działać. Ale przygoda jest już od pierwszej nocy. To będzie obszerna relacja i teraz jest taka bycza górka zabłocona maksymalnie. Ale mój samochód wjeżdża we wszystkie dziury, jakie tylko sobie wybiorę. Daje radę bez żadnego ale. Ale czuć jak traci i go na boki wozi. O, jest. No i dobra. Udało się, a to jest nic. Zaraz będzie więcej takich. Tutaj to jeszcze sucho. Tam u gospodarza na podwórku to jest dopiero problem, bo tam to woziło na boki całe auto. O, tu już też traci przyczepność. No ale dobra, opony nowe. Akurat założyłem, to damy radę przejechać chyba. O, i tu właśnie są takie muldy i w tych muldach to jest najgorzej się przebić. Zauważyłem taką bardzo nietypową rzecz tutaj na Kłodzionku, jak jestem na rybach i zawsze jak zmoknę i ten deszcz spływa mi i trafi mi do ust, to on jest taki bardzo gorzki. Nie wiem, z czego to wynika. Na początku myślałem, że może gospodarz opryski robi na komary czy coś, ale nie, mówi, że nie. No i ja nie wiem, z czego to wynika, ale ten posmak tego gorzki taki jest tego deszczu, nie? I unikam każdej kropli do buzi, żeby mi tylko się nie dostała, bo okropne normalnie. Dzisiaj rano tak wstałem rano, bo wiecie, deszcz był w nocy i poszliśmy spać. Wędki żeśmy oczywiście ściągnęli z wody, już tam nie zostawialiśmy ich, bo mieliśmy w ogóle historię wczoraj, że karp Oli wędkę już do wody zabierał już, gdyby nie to, że gospodarz wzmocnił nabrzeże takimi palami powbijanymi, to się o kołowrotek zatrzymał. Pale zatrzymały wędkę właśnie na kołowrotku. Dzięki temu udało się ją chycić. Bo normalnie już by nie było wędki i nie wiem, czym byśmy ją znaleźli, bo to dopiero się... Bo to była, wiem, północ dopiero gdzieś, nie? <clears throat> Ciemno już jak cholera, no gdzie to pływać po łódkę? Iść po łódkę, żeby płynąć po tą wędkę, nie? No i ja tak wstałem dzisiaj rano, bo żeśmy wrócili do domu, bo nam zimno było. Totalnie. No i chcieliśmy, mówimy, nie, no nie ma sensu tu siedzieć, no bo mamy ten namiot handlowy, to jest taki z trzema ścianami, no to tam w nim piździ w środku, oporowo. No i pojechaliśmy się wyspać, rano wstaję i mówię do Oli, że ale fajnie, wyspałem się, wykąpałem się, nowa siła, nowa moc, idziemy łowić ryby, nie? Wyjrzałem za okno, leje. Mówię, dobra, poczekamy, na pewno przestanie. Ale Ola wtedy mówi do mnie, ty, a co jak namiot nam wywaliło? I jak nam na przykład się przewrócił, bo pada i wieje, nie? Bo wiatr to aż taki, aż słychać go.
Ja mówię, no tak, kurna, no i jadę kontrolnie. Coś mnie tchnęło, mówię, jadę kontrolnie, bo i kawę nawet nie dopiłem. Mówię, jadę sprawdzić, bo zdenerwowałem się, nie? I ja patrzę, a on leży do góry nogami. Hardcore. W ogóle na Kłodzionku nie może nie być przygód. To jest miejsce, w którym zawsze są przygody. Super po prostu to miejsce jest, nie? No i wyjechaliśmy na płytę już z tego syfu, który tam był. No tam był taki piasek namoknięty przez całą noc i teraz poranek leje, więc tam się zrobiła breja hardkorowa. No ale moje auto jeszcze się nigdy w żadnej z takich brej nie zakopało, więc tutaj pewniaka mam, zawsze przejeżdża, nigdy nie ma problemu. No i na płytach już jestem, teraz to już tylko pojadę na stację benzynową zatankować, bo deficyt już paliwa jest, wczoraj z tego wszystkiego nie było czasu zatankować. No i go! Czekamy na pogodę, zjemy śniadanie i liczę na to, że akurat się tak złoży, że będzie pogoda dobra. A jeśli chodzi o sklep w Sierakowicach Żako, który organizuje zawody, no to przygoda nieziemska, nie? No zawsze chciałem wziąć udział w zawodach, no ale tutaj właśnie oni pytali nas, czy my chcemy wziąć udział, ale no jednak woleliśmy zostać w tym swoim kameralnym gronie, nie brać udziału w żadnym zobowiązującym wydarzeniu. No i nie żałujemy, no bo pogoda tak naprawdę jest dzisiaj o tyle do dupy, że ja wiem, że ja to jeszcze może bym to jakoś zniósł. No ale Ola nie lubi takich wypadów, no bo to jest po prostu kobieta, trzeba to zrozumieć, nie? Chociaż są kobiety, które tolerują takie warunki pogodowe. No ja osobiście też nie uważam ich za zbyt komfortowe, także ta decyzja o tym, żeby nie brać udziału w tych zawodach, była dobrą decyzją, bo jak się okazuje, wszyscy dzisiaj będący na zawodach od rana, już słyszeliśmy ich od samego rana, jak tylko się zjechali, no to mokną od rana, no niestety. A my możemy sobie dzięki temu, że nie wzięliśmy udziału w tych zawodach, po prostu poczekać na lepszą pogodę, nie? No i pozbierać namiot, bo nam go pięknie wywaliło. <laughs>